Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się uroczysty apel z okazji jubileuszu 85-lecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Jelnej oraz poświęcenia i przekazania średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla naszej jednostki.
Ochotnicza Straż Pożarna w Jelnej została założona w 1935 roku. Funkcję pierwszego prezesa pełnił druh Marcin Mierzwa, a jego zastępcą był druh Jan Ząbczyk. Wówczas też wzniesiono pierwszą drewnianą strażnicę. Pierwsze wyposażenie gaśnicze straży w Jelnej stanowiła sikawka przenośna posadowiona na przystosowanej konstrukcji drewnianego wozu konnego. Regularnej działalności OSP nie przerwała przez II wojnę światową ani okupacja hitlerowska. W latach 50. otrzymaliśmy pierwszą motopompę Leopolię M. Po kilku latach Leopolię zastąpiono motopompą Polonia.
W latach 70. powstała inicjatywa budowy nowej remizy strażackiej. Wysiłkiem strażaków pod przewodnictwem ówczesnego zarządu w osobach Bronisława Zawadzkiego, Władysława Ząbczyka, Piotra Kostka, Jana Potaczały, Michała Zawadzkiego przy zaangażowaniu nakładów finansowych gminy w roku 1977 6 listopada oddano bardzo okazały na owe czasy, bardzo nowoczesny budynek strażnicy oraz dokonano przekazania samochodu gaśniczego Star 25 GBM. Poświęcenia dokonał miejscowy duszpasterz ksiądz Marian Wachowicz. W roku 1985 jednostka otrzymała sztandar. W roku 1997 rozpoczęto rozbudowę remizy. System radiowego alarmowania, tak zwane selektywne wywoływanie, to rok 1999, a następnie decyzją Podkarpackiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie przekazano samochód gaśniczy Star 244 GBM. Zakończenie rozbudowy remizy to rok 2008. Następnie 2014 to nowy lekki samochód ratowniczo-gaśniczy Mitsubishi L200 z pełnym wyposażeniem. Na ten samochód wybudowano drugi boks garażowy w istniejącej remizie oraz zakupiono agregat wysokociśnieniowy. 7 września 2020 roku powitaliśmy nowy średni samochód ratowniczy-gaśniczy marki Volvo FL44R 4x4. Obecnie w naszych szeregach jest 64 członków czynnych, 4 członków honorowych, 29 członków wspierających oraz młodzieżowa drużyna pożarnicza w liczbie 38 druhen i druhów.
Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Podkarpackiego uchwałą 26/59/2020 z dnia 26 czerwiec 2020 nadało srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa druh Józef Nicpoń, brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa druh Krzysztof Kowal.
Ku chwale ojczyzny.
Tutaj od zarządu powiatowego wyróżnienie, a tutaj taki list od zarządu z okazji jubileuszu. Serdecznie gratulujemy, bardzo ładną uroczystość, bardzo ładny samochód. Gratuluję odznaczenia, życzę dalszych wyróżnień i tej satysfakcji spełnionej służby społecznej.
Uchwałą 1/3/2020 z dnia 11 marca 2020 nadało odznakę Strażak Wzorowy druh Artur Jagiełło, druh Wojciech Hałaj.
Dalej zdobywać te piękne szlify w Wszystkiego najlepszego z okazji.
Gratuluję. Życzę jeszcze wielu, wielu odznaczeń.
Panie nasz Boże, Ty stworzyłeś świat i wszystkiemu nadałeś wewnętrzny ład i porządek. Elementy Twego stworzenia służą człowiekowi i utrzymują go przy życiu. Ogień daje nam ciepło i światło, topi żelazo i oczyszcza złoto, ale może być też zagrożeniem dla człowieka i innych stworzeń, dla dobytku ludzkiego i wszelkiego innego dobra. Prosimy Cię, pobłogosław ten nowy pojazd strażacki, który dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga pokonać niszczącą moc ognia i ustrzec od nieszczęścia. Strzeż ludzi, którzy w tym pojeździe będą ratować innych i jako strażacy sprawują służbę dla wspólnego dobra. Zachowaj nas od szkód, uczyń nas wszystkich gotowymi do szczerej współpracy, braterskiej pomocy i służby bliźnim. Przez Chrystusa, Pana naszego.
W imieniu całej naszej jednostki składam gorące podziękowanie za przydzielony samochód podnoszący zdolność operacyjną naszej jednostki. Równocześnie zapewniam pana komendanta, że będziemy starać się, aby ten samochód był zawsze sprawny i należycie konserwowany.
Chociaż przez dużą część naszej uroczystości nasze twarze były zakrywane przez maseczki, ale nie dało się ukryć, że na twarzach jest uśmiech, radość, zadowolenie z dzisiejszej uroczystości, bo oto obchodzimy 85-lecie istnienia jednostki OSP w Jelnej, a także przekazanie tego wspaniałego samochodu. Drodzy Państwo, mało jest takich jednostek jak OSP Jelna, która by tak dobrze, tak wspaniale służyła swoim mieszkańcom naszej gminy czy powiatu. Nie ma chyba nawet takich jednostek, gdzie druhowie, nie będąc zawodowcami, nie będąc strażakami w Państwowej Straży Pożarnej, mieliby tutaj dyżury przy urządzeniach, które informują o wypadkach, o jakichś niebezpieczeństwach. Wy ciągle jesteście gotowi, jesteście tutaj w jednostce, tak jak mówię, macie dyżury, aby być w każdym momencie do służenia, do pomocy drugiemu człowiekowi. Bardzo się cieszę, że mamy taką jednostkę, która tak naprawdę wspaniale służy, ale to jest tylko jeden z elementów waszej służby dla mieszkańców.
Szerokim echem rozbija się również informacja o waszej pomocy takiej charytatywnej. Robicie różnego rodzaju akcje, zresztą w ostatnią bodajże włączył się zespół Golec Orkiestra. Zespół, który nie jest tutaj na miejscu, który dowiedział się o waszej inicjatywie, który was wspiera, bo wie, że to, co robicie, jest dobre dla ludzi, jest potrzebne. Dlatego bardzo się cieszę, że szeroko wychodzicie ze swoimi działaniami, ze swoją służbą.
Wspaniały dzień dla OSP Jelna. 85 lat działalności jednostki i wspaniały nowy samochód, który dzisiaj zostaje przekazany do Waszej dyspozycji. Ten samochód jest wyrazem naszego podziękowania dla Was za Waszą pracę, za Waszą służbę, za Wasze oddanie. W tym roku udało nam się kupić na Podkarpacie 36 takich nowych samochodów. Łącznie przez ostatnie 4 lata dla podkarpackich strażaków blisko 200 nowych samochodów. To jest bardzo znacząca liczba. Bardzo znacząco podniósł się potencjał ratowniczy naszych strażaków ochotników. Oczywiście te wszystkie samochody to jest wynik pewnego montażu finansowego, dzięki którym jest możliwy taki zakup. Tutaj chciałbym podziękować panu posłowi, bo nasi podkarpaccy parlamentarzyści bardzo dbają o naszych strażaków. To dzięki ich zaangażowaniu i takiej pomocy, wspieraniu waszych potrzeb jest możliwość właśnie zakupu takich samochodów. Panie pośle, serdecznie dziękuję. Ja też chciałem podziękować, bo dzisiaj rano rozmawiałem z posłem Chmielowcem. Niestety względy zdrowotne uniemożliwiły mu dzisiejszy przyjazd, ale bardzo prosił, żeby przekazać życzenia i pozdrowienia.
Wspaniały jubileusz. Można powiedzieć, przez 85 lat druhowie z Jelnej stoją na straży bezpieczeństwa gminy, powiatu i swojej miejscowości. I za to wam serdecznie dziękuję. Dziękuję również za to, że właśnie przez te 85 lat budowaliście siłę i potęgę tej jednostki i dzisiaj to widać. Widać to właśnie w sprzęcie, w ludziach i w tym otoczeniu. Można powiedzieć, że na strażaków zawsze można liczyć. Od tych 85 lat na strażaków z Jelnej można liczyć i może liczyć na to miejscowa społeczność, ponieważ zawsze wyjeżdżacie do tych zdarzeń niebezpiecznych, ale może też liczyć na was sołtys, może liczyć na was parafia, może liczyć na was środowiskowy dom, może liczyć klub sportowy, może liczyć cała społeczność. Jesteście częścią tej miejscowości i właśnie dzięki waszej postawie i działalności ona tak wygląda. Za te 85 lat bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję jeszcze na przyszłość wielu, wielu wspaniałych inicjatyw i działań, które będą się wpisywać właśnie w tą jednostkę. Drugie wydarzenie to jest ten samochód. Wiecie, ci, którzy tutaj są od jakiegoś czasu, wiedzą, że to było marzenie druhów i tej tutaj jednostki. Ono się dzisiaj realizuje. Było wiele działań, różnych koncepcji, ale ostatecznie zostało to zrealizowane. Tym bardziej się cieszę, ponieważ na pewno ta wasza sprawność i gotowość do działań będzie jeszcze większa.
Na zakończenie naszej uroczystości pragnę podziękować wszystkim za przybycie. Mam nadzieję, że ten długo oczekiwany nowy samochód będzie zachętą do dalszego działania i rozwijania naszej jednostki. Dziękuję.